Moja starsza siostra Ewa praktycznie wychowała naszą trójkę, ponieważ naszej mamy nigdy nie było w pobliżu. Robiła nam kanapki do szkoły, podpisywała zgody na wycieczki, a nawet kupowała mojemu bratu, Michałowi, autowstrzykiwacze z adrenaliną za pieniądze, które zarobiła, pracując w kawiarni. W zeszłą sobotę opiekowałem się Michałem, kiedy to się stało. Byliśmy w Parku Saskim, gdy jakieś dziecko poczęstowało go batonikiem musli. Michaś zjadł sześć kęsów, kiedy jego twarz zaczęła puchnąć. Gdzie masz adrenalinę? Zapytałem, już przeszukując jego plecak. Jego oczy rozszerzyły się z paniki. Ewa ma. Mówiła, że przyniesie. Poczułem, jak ściska mnie w żołądku. Ewa miała się z nami spotkać w południe. Była dwunasta siedemnaście. Zadzwoniłem do niej natychmiast. W tle słyszałem gwar restauracji i śmiech. To musi być coś ważnego. Michał ma reakcję alergiczną. Gdzie jesteś z jego lekiem? Zapytałem. Jestem na randce. Pierwszy raz od trzech lat. Adam, on zjadł orzeszki ziemne. Jego gardło puchnie. Żartujesz sobie teraz ze mnie? Miałaś tu być z jego lekiem. Mam dwadzieścia dwa lata i mam prawo do życia. Pierwszy raz Piotrkowi udało się zarezerwować stolik w tym miejscu. On potrzebuje adrenaliny teraz, odparła. Wychowuję wasze dzieci od kiedy skończyłam szesnaście lat. szesnaście. To dosłownie jedyne popołudnie, które mam dla siebie od miesięcy. Ewa, proszę, błagałem. Nie, wiesz co? Mam tego dość. Za każdym razem, gdy próbuję być szczęśliwa, coś się dzieje. Za każdym razem. O dwunastej dwadzieścia trzy Michaś upadł. Jego usta były sine. Jakaś mama w parku zadzwoniła pod dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, podczas gdy ja go trzymałem, czując, jak jego mała klatka piersiowa ledwo się porusza. Zadzwoniłem do Ewy ponownie. On jest nieprzytomny, robi się siny. Przestań dramatyzować. Zawsze to robisz, kiedy w końcu robię coś dla siebie. To jest nagły wypadek. Wszystko jest nagłym wypadkiem, kiedy mnie nie ma. Dziwne, prawda? Karetka przyjechała o dwunastej trzydzieści jeden. Twarz ratowniczki medycznej zbladła, gdy sprawdziła jego drogi oddechowe. On potrzebuje adrenaliny, natychmiast. Nie macie? Moja siostra ma. Jedzie tutaj, ale nie przyjeżdżała. Zadzwoniłem do niej o dwunastej trzydzieści pięć, szlochając. Ratowniczka wzięła mój telefon. Proszę pani, pani brat jest we wstrząsie anafilaktycznym. Jego drogi oddechowe się zamykają. Potrzebujemy tej adrenaliny natychmiast. Odpowiedź Ewy była na tyle głośna, że wszyscy ją słyszeli. Jestem jego matką, odkąd nasza prawdziwa matka się ulotniła. Nie pouczaj mnie, czego on potrzebuje. Proszę pani, on bez tego umrze. Nie byłam na prawdziwej randce od trzech lat. Trzech lat. Zasługuję na dwie godziny. Dwie godziny bycia normalną osobą. Proszę pani, wyjdę, jak zjemy deser. O dwunastej czterdzieści dwa zaintubowali go w karetce. Jego małe ciałko było takie nieruchome. Ratowniczka ciągle spoglądała na zegarek, potem na jego parametry życiowe i znowu na zegarek. O dwunastej czterdzieści osiem jego serce się zatrzymało. Udało im się je przywrócić do pracy, ale oczy ratowniczki mówiły wszystko. Jak daleko jest pani siostra? Wysłałem Ewie zdjęcie Michała na noszach. On umiera. Odpisała, właśnie dlatego nigdy nie mogę być szczęśliwa. W końcu spotykam kogoś, kto nie wie, że wychowuje trójkę dzieci, a ty to psujesz. A Piotr właśnie zapytał, dlaczego płaczę. Dzięki. Przyjadę, jak skończymy jeść. Ewa w końcu pojawiła się na szpitalnym oddziale ratunkowym o trzynastej trzydzieści trzy. Perfekcyjny makijaż zrujnowany przez łzy. Jej partner z randki ją podwiózł. Rzuciła torbę z adrenaliną pielęgniarce. Proszę. Zadowolony? Myśli, że jestem nastoletnią matką. Randka zrujnowana. Wyszedł lekarz. Jego strój był jeszcze poplamiony krwią. Musimy porozmawiać o dawstwie organów. Ewa się roześmiała. Co? Po prostu dajcie mu zastrzyk. Proszę pani. Pani brat nie miał podanej adrenaliny przez pięćdziesiąt jeden minut. Stwierdzono śmierć mózgu. Ewa odwróciła się gwałtownie w moją stronę. To twoja wina. Ty go pilnowałeś. Miałeś jego leki. Miałeś tam być. Ja zawsze mam tam być. A kiedy ja mam żyć? Kiedy jest moja kolej? Krzyczała. Lekarz jej przerwał. Proszę pani, okno na donację organów się zamyka. Oddałam wszystko dla tych dzieci. Wszystko. Moje studia, moje lata dwudzieste, całe moje życie. A ten jeden raz, jeden jedyny raz, kiedy biorę trzy godziny dla siebie. Już była przy telefonie. Muszę zadzwonić do prawnika mamy. Ratownicy powinni mieć adrenalinę. O czternastej czterdzieści pięć.
Podczas gdy Ewa wróciła do Piotra, ponieważ randka wcale się nie skończyła, kiedy ją przerwałem, odłączyli aparaturę. Michaś zmarł w wieku sześciu lat, ponieważ jego opiekunka wybrała siebie zamiast jego życia. Siedziałem przy jego ciele przez trzy godziny. Ewa nigdy nie wróciła. Wysłała jednego es em es a. Piotr nie chce się spotykać z kimś z bagażem. Dzięki za zrujnowanie jedynej dobrej rzeczy w moim życiu. Wtedy zdecydowałem, że nie tylko pochowam mojego młodszego brata. Zamierzałem również pociągnąć ją do odpowiedzialności, a ona właśnie dała mi wszystko, czego potrzebowałem, aby to zrobić. Kaplica szpitalna była pusta i zimna o trzeciej nad ranem, ale nie mogłem zostawić ciała Michała samego w tej piwnicznej kostnicy. Ekran mojego telefonu raził mnie w oczy w ciemności, gdy przewijałem wcześniejsze wiadomości od Ewy. Każda wiadomość, którą wysłała, podczas gdy Michaś walczył o życie, musiała zostać zapisana, zanim mogłaby je usunąć lub twierdzić, że nigdy nic takiego nie powiedziała. Robiłem zrzut ekranu za zrzutem, palce mi drżały, gdy uwieczniałem jej słowa, że przyjedzie po deserze. Ta, w której obwiniała mnie o zrujnowanie jej randki, przyprawiała mnie o mdłości, ale i tak ją zapisałem. W sumie dwa, dwadzieścia siedem zrzutów ekranu, każdy pokazujący dokładny czas wysłania, podczas gdy drogi oddechowe Michała się zamykały. Otworzyłem trzy różne usługi chmurowe na telefonie i przesłałem każdy zrzut ekranu do każdej z nich, a następnie wysłałem kopię na dwa różne adresy e-mail. Mój laptop był w domu, więc użyłem komputera szpitalnego w poczekalni, aby utworzyć nowy folder o nazwie Dowody. Klawisze klawiatury klikały zbyt głośno w cichym korytarzu, gdy spisywałem wszystko, co pamiętałem, z dokładnymi godzinami. Reakcja Michała zaczęła się o dwunastej siedemnaście, a Ewa została natychmiast powiadomiona, ale odmówiła opuszczenia randki. Ratownicy przybyli o dwunastej trzydzieści jeden i potrzebowali adrenaliny, którą miała przy sobie. Serce Michała zatrzymało się o dwunastej czterdzieści osiem i chociaż udało się przywrócić akcję serca, stwierdzono już śmierć mózgu. Ewa przybyła o trzynastej trzydzieści trzy, siedemdziesiąt minut po rozpoczęciu reakcji. Wciąż mówiła o swojej zrujnowanej randce z Piotrem. Zapisałem każde słowo, które pamiętałem, że powiedziała, każdą wymówkę, którą wymyśliła, za każdym razem, gdy wybrała siebie zamiast ratowania życia Michała. Mój telefon zawibrował. To był S M S od Katarzyny Nowak, mamy z parku, która zadzwoniła pod dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, gdy trzymałem Michała. Napisała, że nie może przestać myśleć o tym, co się stało i zapytała, czy wszystko w porządku. Zadzwoniłem do niej od razu, tam na szpitalnym korytarzu, mimo że było po trzeciej nad ranem. Odebrała po drugim sygnale i powiedziała, że też nie mogła spać. Zapytałem, czy mogłaby spisać to, co widziała i słyszała w parku. Zgodziła się natychmiast i powiedziała, że wciąż słyszy głos Ewy z głośnika mojego telefonu, mówiący, że zasługuje na dwie godziny normalności. Katarzyna była na tyle blisko, że słyszała wszystko, gdy ratowniczka wzięła mój telefon, a Ewa powiedział, a że wyjdzie po deserze. Obiecała wszystko spisać i wysłać mi e-mailem do jutra rana. Powiedziała, że uwzględni każdy szczegół, jaki tylko zapamięta. Następnego ranka poczekałem do dziewiątej, zanim zadzwoniłem do Ewy, ponieważ chciałem, żeby była w pełni świadoma. Ustawiłem telefon na nagrywanie przed wybraniem numeru, ponieważ w naszym województwie nagrywanie rozmów za zgodą jednej ze stron jest legalne. Odebrała zachrypniętym od płaczu, a może od picia, głosem. Powiedziałem jej, że musimy porozmawiać o pogrzebie Michała. Natychmiast zaczęła krzyczeć, że to wszystko moja wina, bo nie pilnowałem go należycie. Jej głos stawał się coraz głośniejszy, gdy krzyczała o poświęceniu wszystkiego dla nas, dzieci, od kiedy skończyła szesnaście lat. Mówiła, że zasługuje na życie po tym, jak zrezygnowała z marzeń o studiach w latach dwudziestych, by nas wychować. Pozwoliłem jej mówić przez dziesięć minut, nagrywając każde słowo, w którym przyznawała, że wiedziała, że on umiera, ale i tak została w restauracji. Kiedy w końcu przestała krzyczeć, powiedziałem jej, że dom pogrzebowy potrzebuje dziś decyzji. Rozłączyła się, ale miałem wszystko, czego potrzebowałem, nagrane na telefonie. Spędziłem następne sześć godzin przy kuchennym stole z laptopem, badając przepisy dotyczące narażenia na niebezpieczeństwo utraty życia i nieumyślnego spowodowania śmierci. Definicje prawne pasowały dokładnie do tego, co Ewa zrobiła Michałowi. Narażenie na niebezpieczeństwo obejmowało świadome postawienie dziecka w niebezpieczeństwie lub zaniechanie działania, gdy dziecko potrzebuje pomocy. Nieumyślne spowodowanie śmierci obejmowało spowodowanie czyjejś śmierci przez rażące niedbalstwo, co oznaczało zignorowanie oczywistego ryzyka śmierci. Ewa wiedziała, że Michaś umrze bez adrenaliny i mimo to postanowiła Zostać na randce w restauracji. Każda strona internetowa, którą znalazłem, mówiła to samo o obowiązku opieki i o tym, jak go naruszyła. Na stronie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, M O P S, znalazłem całodobowy numer interwencyjny. Zadzwoniłem i spędziłem ponad godzinę, opowiadając pracownikowi wszystko, co się wydarzyło. Czytałem es em esy Ewy słowo w słowo, podczas gdy pracownik wprowadzał je do systemu. Zadawał szczegółowe pytania o chronologię wydarzeń, a ja podałem mu każdy udokumentowany przeze mnie znacznik czasowy. Chciał wiedzieć o naszej sytuacji życiowej, więc wyjaśniłem, jak Ewa była naszą opiekunką prawną od odejścia mamy. Pracownik podał mi numer sprawy i powiedział, że śledczy skontaktuje się ze mną w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Powiedział też, że powinienem natychmiast złożyć zawiadomienie na policji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłem. Komenda policji pachniała starą kawą i środkiem do czyszczenia podłóg, kiedy wszedłem z teczką dowodów. Funkcjonariusz na dyżurce wyglądał na zmęczonego, ale ożywił się, gdy wyjaśniłem, dlaczego przyszedłem. Pokazałem mu wszystkie zrzuty ekranu, oś czasu, którą spisałem i odtworzyłem fragment nagranej rozmowy telefonicznej. Zawołał sierżanta, który przejrzał wszystko i stwierdził, że sprawa musi trafić do Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego. Złożyli moje formalne zeznanie, co zajęło prawie dwie godziny ze wszystkimi szczegółami. Policjant dał mi numer sprawy i powiedział, że detektyw skontaktuje się ze mną w ciągu kilku dni. Dwa dni później zadzwonił mój telefon. To była Judyta Szymańska z M O P S u, mówiąc, że musi umówić się na wizytę domową. Ustaliliśmy ją na następny dzień i powiedziała, żebym miał przygotowaną całą dokumentację do wglądu. Spędziłem całą noc, organizując wszystko w segregatorze z etykietami na es em esy, nagrania rozmów, oś czasu i oświadczenie świadka od Katarzyny. Judyta pojawiła się punktualnie następnego ranka z grubą teczką i tabletem do robienia notatek. Przeprowadzała ze mną wywiad przez dwie bite godziny, przeglądając każdy dowód i robiąc zdjęcia zrzutów ekranu tabletem. Zapytała o naszą najmłodszą siostrę, Zosię, która miała tylko osiem lat i wciąż mieszkała z Ewą. Twarz Judyty stawała się coraz poważniejsza, gdy przeglądała dowody i powiedziała, że wdraża natychmiastowy plan bezpieczeństwa. Ewa nie mogła już być sama z Zosią, dopóki śledztwo się nie zakończy. Będzie potrzebowała wizyt nadzorowanych, a ktoś inny będzie musiał być obecny przez cały czas. Judyta dała mi swój bezpośredni numer i powiedziała, żebym dzwonił natychmiast, jeśli Ewa naruszy plan bezpieczeństwa. Trzy dni po śmierci Michała zadzwonił dom pogrzebowy, mówiąc, że potrzebują decyzji w sprawie jego pochówku, ale Ewa i ja nie mogliśmy się na nic zgodzić. Ona chciała wielkiego czuwania, na którym mogłaby płakać i opowiadać wszystkim, jak ciężko jej było, wychowując nas. Ja chciałem czegoś małego, żeby naprawdę uczcić Michała, a nie zamieniać tego w przedstawienie Ewy jako ofiary. Skończyło się na tym, że zaplanowaliśmy całkowicie oddzielne pożegnania, ponieważ nie było mowy, żebym stał obok niej, gdy udawała pogrążoną w żałobie opiekunkę. Dzień pogrzebu Michała nadszedł o wiele za szybko. Stałem z tyłu domu pogrzebowego, obserwując wchodzących krewnych. Moja ciotka Helena chwyciła Ewę za ręce i powiedziała jej, że jest świętą za to, że wychowała nas wszystkich przez te lata. Wujek Piotr tylko patrzył na mnie z wyrazem twarzy, który mówił, że dokładnie wie, co się stało. Pojawiło się więcej rodziny, która podzieliła się na dwie grupy. Połowa tłoczyła się wokół Ewy, gdy szlochała o tym, jak oddała wszystko dla nas, dzieci, a druga połowa podchodziła do mnie po cichu, by powiedzieć, że jest im przykro z powodu Michała. Katarzyna weszła, niosąc białe kwiaty i podeszła prosto do mnie, nachylając się blisko, by szepnąć, że zezna wszystko, czego będę potrzebował, ponieważ to, co usłyszała tamtego dnia, wciąż przyprawiało ją o mdłości. Sama ceremonia była okropna. Ewa na przedzie, zawodząc o tym, jak była dla Michała lepszą matką niż nasza prawdziwa matka kiedykolwiek. I podczas gdy ja siedziałem w tylnym rzędzie, próbując nie krzyczeć, że to ona doprowadziła do jego śmierci dla randki z kolacją. Po pogrzebie zadzwonił do mnie niejaki Jacek Kowalski, który powiedział, że jest z prokuratury rejonowej i chce umówić się na spotkanie w przyszłym tygodniu, aby omówić sprawę. Spędziłem następne trzy dni, ledwo śpiąc, organizując każdy dowód w ogromny segregator z kolorowymi zakładkami oddzielającymi zrzuty ekranu, nagrania rozmów, wykresy osi czasu i informacje od świadka Katarzyny. Spotkanie wyznaczono na czwartek rano. Pojawiłem się z moim segregatorem oraz kopiami zapasowymi wszystkiego na dwóch różnych pendrive'ach, na wszelki wypadek. Biuro prokuratora Kowalskiego było małe i zawalone segregatorami, ale zrobił miejsce na swoim biurku i spędził dwie godziny przeglądając każdy dostarczony przeze mnie dowód. Wyjaśnił, że aby udowodnić rażące niedbalstwo, Musimy wykazać, że Ewa miała prawny obowiązek chronić Michała, że wiedziała, iż umrze bez adrenaliny i że postanowiła zignorować to ryzyko. Kowalski zapytał, czy mógłby pobrać wszystkie dane z mojego telefonu, aby zachować oryginalne pliki i znaczniki czasu. Od razu podpisałem formularze zgody, desperacko pragnąc, by ktoś w końcu potraktował to poważnie. Zrobił kopię wszystkiego i powiedział, że skontaktuje się ze mną, gdy przejrzy to wszystko ze swoim przełożonym. Dwa dni później zadzwoniła Judyta, by powiedzieć mi, że Katarzyna oficjalnie zgodziła się być świadkiem w sprawie MOPS i złoży pod przysięgą oświadczenie o tym, co słyszała w parku. To, że ktoś inny słyszał, jak Ewa odmawia opuszczenia randki, mimo że Michaś umierał, było pierwszym prawdziwym dowodem na to, że nie jestem szalony, ani nie wyolbrzymiam sprawy. Kowalski zadzwonił w następnym tygodniu, by powiedzieć, że otrzymał oficjalne zapisy rozmów z numeru sto dwanaście i karty zlecenia wyjazdu karetki, które potwierdzały każdy znacznik czasowy, jaki mu podałem, co do minuty. Dokumentacja medyczna ze szpitala wykazała, że stan Michała pogarszał się dokładnie tak, jak opisałem, z zatrzymaniem akcji serca o dwunastej czterdzieści osiem i śmiercią mózgu około dwunastej pięćdziesiąt. Dokładnie tak, jak powiedziała mi ratowniczka. Tymczasem Ewa zaczęła publikować posty w mediach społecznościowych o tym, jak jej niewdzięczny brat ją nęka, po tym jak poświęciła całą swoją młodość, by nas wychować, gdy mama odeszła. Pisała długie posty o tym, jak zrezygnowała ze studiów, randek i lat dwudziestych, by być naszym rodzicem, ale pominęła część, w której pozwoliła Michałowi umrzeć, bo chciała dokończyć deser. Jej znajomi komentowali serduszkami i wsparciem, podczas gdy ja robiłem zrzuty ekranu każdego posta do mojego pliku dowodowego. Wtedy pod moimi drzwiami pojawił się facet z pismami prawnymi. Doręczyciel wręczył mi wezwanie do zaprzestania naruszeń od prawnika Ewy, żądając, bym przestał ją zniesławiać i wysuwać fałszywe oskarżenia. Byłem bliski paniki, gdy zadzwonił mój telefon. To była Anna Wójcik, która okazała się córką znajomego rodziny i adwokatem specjalizującym się w prawie rodzinnym, oferując pomoc w odpowiedzi na pismo Ewy. Przyjechała do mojego mieszkania tego popołudnia, przejrzała wszystko, a następnie napisała odpowiedź, stwierdzając, że współpracuje z organami prawnymi i mam pełne prawo dochodzić sprawiedliwości dla mojego brata na drodze prawnej. Gniew zżerał mnie żywcem. Nie pozwalał spać w nocy, gdy planowałem wszystkie sposoby, w jakie chciałem zniszczyć Ewę. Dlatego Anna poleciła mi terapeutę specjalizującego się w żałobie, pana Jonasza. Zacząłem się z nim spotykać dwa razy w tygodniu i na początku mogłem mówić tylko o tym, jak bardzo nienawidzę Ewy i chcę, żeby cierpiała tak jak Michaś. Pan Jonasz słuchał bez osądzania i powoli pomógł mi zrozumieć, że pragnienie sprawiedliwości i przetwarzanie żalu to nie to samo co zemsta i że mogę robić obie te rzeczy, nie pozwalając, by gniew mnie pochłonął. W ciągu kilku sesji pomógł mi przeformułować mój cel ze zniszczenia Ewy na ochronę Zosi i uzyskanie sprawiedliwości dla Michała poprzez system prawny. Ta zmiana w myśleniu pomogła mi skupić się na skutecznym wykorzystaniu sądów i mopsu, zamiast po prostu wyładowywać złość, co tylko zaszkodziłoby mojej sprawie. Wtedy zadzwoniła Judyta z wiadomością, która sprawiła, że wszystko stało się jeszcze bardziej pilne. Ewa spóźniła się dwie godziny po odbiór Zosi ze szkoły, zostawiając naszą ośmioletnią siostrę samą w sekretariacie. Szkoła wszystko udokumentowała i natychmiast zadzwoniła do mopsu, co oznaczało, że Ewa naruszyła plan bezpieczeństwa, który mówił, że nie może być sama z Zosią. Judyta powiedziała, że to naruszenie wzmocni ich sprawę o zwiększony nadzór i ewentualnie całkowite odebranie Ewie opieki nad Zosią, co było dokładnie tym, czego chciałem. Prokurator Kowalski zadzwonił trzy dni później, gdy robiłem Zosi kanapki do szkoły i powiedział mi, że Wydział Zabójstw przejął sprawę do przeglądu. Powiedział, że rozważają zarzuty o narażenie dziecka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia, co mogło oznaczać prawdziwą karę więzienia, ale ostrzegł mnie, że takie sprawy buduje się miesiącami i muszę być cierpliwy. Dowody były mocne, zwłaszcza ze wszystkimi znacznikami czasowymi i zeznaniami świadków, które zebraliśmy. Byłem przed sklepem spożywczym w następnym tygodniu, kupując więcej przyborów szkolnych dla Zosi, kiedy Ewa pojawiła się znikąd, krzycząc na mnie na parkingu. Wrzeszczała o tym, jak zrujnowałem jej życie i nastawiłem wszystkich przeciwko niej i że śmierć Michała to moja wina, bo go nie pilnowałem. Zachowałem spokój, wyciągnąłem telefon i nagrałem całą jej tyradę, Podczas gdy ona krzyczała, że oddała dla nas, niewdzięcznych dzieci, wszystko. Kiedy w końcu odjechała z piskiem opon, pojechałem prosto na komisariat i złożyłem zawiadomienie o nękaniu z nagraniem wideo jako dowodem. Policjant powiedział, że dołączą to do rosnącej teczki na temat Ewy. Dwa dni później spotkałem się z adwokatem od spraw spadkowych w sprawie rzeczy Michała i pieniędzy z ubezpieczenia na życie po śmierci naszego taty pięć lat temu. Ewa miała być beneficjentem jako nasza opiekunka. Ale adwokat powiedział, że teraz ma poważny konflikt interesów, ponieważ była odpowiedzialna za jego śmierć. Wyjaśnił, że możemy złożyć wniosek do sądu o wyznaczenie neutralnego administratora do zarządzania wszystkim zamiast Ewy. Spędziłem cały weekend, zbierając wszystkie es em esy Ewy i dowody z osi czasu na poparcie wniosku, który złożyliśmy w poniedziałek rano. Urzędnik sądowy powiedział, że wyznaczą rozprawę na następny miesiąc, aby zdecydować, kto powinien zarządzać majątkiem Michała. Tego samego popołudnia kurier dostarczył grubą kopertę od prawnika Ewy, grożąc mi pozwem o zniesławienie, jeśli nie przestanę mówić o sprawie. Pismo twierdziło, że rozpowszechniam kłamstwa i próbuję zniszczyć reputację Ewy, podczas gdy ona poświęciła wszystko, by nas wychować. Natychmiast zadzwoniłem do Anny, a ona przyszła, żeby to przejrzeć. Powiedziała, żebym zachował ciszę w mediach społecznościowych, ale kontynuował współpracę ze wszystkimi oficjalnymi dochodzeniami, ponieważ prawda była naszą obroną przed jakimkolwiek pozwem. Prokurator Kowalski zadzwonił ponownie w następnym tygodniu z niesamowitymi wiadomościami. Operator telefoniczny dostarczył pełne bilingi moich rozmów z Ewą tamtego dnia. Zapisy pokazywały dokładnie, kiedy do niej dzwoniłem, jak długo trwała każda rozmowa i, co najważniejsze, że ona nigdy nie próbowała zadzwonić pod numer alarmowy ani do nikogo innego po pomoc. Rozmawiała ze mną przez telefon, słysząc, że Michaś umiera, ale nigdy nie opuściła restauracji ani nie wezwała pomocy medycznej. To był ogromny dowód na jej zaniedbanie. Zacząłem spotykać się z panem Jonaszem dwa razy w tygodniu, aby pracować nad oświadczeniem o wpływie ofiary na przyszłe postępowanie sądowe. Spisywanie wszystkich rzeczy, których Michaś nigdy nie będzie mógł zrobić, łamało mi serce. Nigdy nie nauczy się jeździć na rowerze bez bocznych kółek, nie pójdzie do liceum, nie zakocha się po raz pierwszy, nie nauczy się prowadzić samochodu, nie ukończy studiów, nie ożeni się ani nie będzie miał własnych dzieci. Pan Jonasz pomógł mi ubrać to wszystko w słowa, które pomogłyby sądowi zrozumieć, co dokładnie ukradł egoizm Ewy. Katarzyna przyszła do prokuratury, aby złożyć swoje zaprzysiężone zeznanie, a ja siedziałem w poczekalni, gdy była w środku przez dwie godziny. Kiedy wyszła, przytuliła mnie i powiedziała, że opowiedziała im wszystko o tym, jak słyszała Ewę mówiącą, że skończy deser, zanim przyjdzie pomóc Michałowi. Potwierdziła, że Ewa brzmiała na zirytowaną, a nie zmartwioną, gdy krzyczałem, że Michaś umiera. Prokurator powiedział, że zeznania Katarzyny będą kluczowe dla udowodnienia, że Ewa rozumiała powagę sytuacji, ale postanowiła ją zignorować. Tymczasem Ewa opuszczała zmiany w restauracji z powodu wszystkich spotkań prawnych i rozpraw sądowych. Jej menedżer w końcu ją zwolnił, gdy nie pojawiła się w pracy trzy razy w ciągu dwóch tygodni. Oczywiście od razu poszła na Facebooka, żeby napisać, jak zniszczyłem jej życie i pozbawiłem ją pracy, której potrzebowała, żeby przetrwać. Napisała długą tyradę o tym, jak wychowywała nas od szesnastego roku życia i taką dostała wdzięczność, ale nigdy nie wspomniała, że jej własne wybory dotyczące Michała były powodem jej problemów prawnych. Jej znajomi wciąż komentowali serduszkami i wsparciem, podczas gdy ja robiłem zrzuty ekranu wszystkiego jako dowód. Judyta zadzwoniła, żeby umówić spotkanie w szkole Zosi z dyrektorem i pedagogiem, aby omówić ustalenia dotyczące nadzoru. Kiedy tam dotarłem, wyjaśnili, że Zosia źle zachowuje się na lekcjach i losowo płacze od śmierci Michała. Pedagog powiedziała, że potrzebuje stabilności i rutyny, co oznaczało pozostanie ze mną zamiast kursowania między domami. Rekomendowali sądowi, aby Ewa miała tylko nadzorowane wizyty w neutralnym miejscu dla bezpieczeństwa i zdrowia psychicznego Zosi. Siedząc na tym spotkaniu, zdałem sobie sprawę, że ochrona Zosi stała się równie ważna, jak uzyskanie sprawiedliwości dla Michała, ponieważ miała tylko osiem lat i już straciła jednego brata przez egoizm Ewy. Dwa dni później zadzwonił prokurator Kowalski, zapraszając mnie do swojego biura w centrum. Usiadłem naprzeciwko niego A on wyjaśnił zarzuty, które zamierzali postawić. Powiedział, że prokuratura zdecydowała się na zarzut narażenia dziecka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia ze skutkiem śmiertelnym, zamiast nieumyślnego spowodowania śmierci, ponieważ byłoby to łatwiejsze do udowodnienia w sądzie. Rozczarowanie musiało być widoczne na mojej twarzy, ponieważ szybko dodał, że za to wciąż grozi do dziesięciu lat więzienia i uczyni Ewę skazaną na całe życie. Zrozumiałem strategię, chociaż część mnie chciała, żeby postawili jej najcięższe możliwe zarzuty. W następnym tygodniu mieliśmy rozprawę spadkową w sprawie majątku Michała. Sędzia spędził czterdzieści minut przeglądając wszystkie dowody, które przedstawiłem na temat es em esów i rozmów Ewy podczas jego śmierci. Kiedy ogłosił, że wyznacza neutralnego administratora zamiast Ewy, zerwała się z krzesła i zaczęła krzyczeć, że okradam ją po wszystkim, co dla nas poświęciła. Komornik musiał ją wyprowadzić, podczas gdy ona wciąż krzyczała o tym, jak wychowywała nas od szesnastego roku życia i taką dostała wdzięczność. Trzy dni później mój telefon zadzwonił z nieznanego numeru. Okazało się, że to reporter z lokalnej gazety pytający o sprawę Michała. Powiedziałem mu, że nie mogę komentować i podałem numer prokuratora Kowalskiego, ponieważ ostatnią rzeczą, jakiej potrzebowałem, było twierdzenie Ewy, że próbuje zdobyć sławę na śmierci naszego brata. Tego samego popołudnia doręczyciel zapukał do moich drzwi z pismami prawnymi. Otworzyłem je i odkryłem, że Ewa złożyła wniosek o sądowy zakaz zbliżania się do mnie. W dokumentach twierdziła, że ją nękam i prześladuję, podczas gdy wszystko, co robiłem, to dochodzenie sprawiedliwości legalnymi drogami. Natychmiast zadzwoniłem do Anny, a ona przyszła tego wieczoru, aby pomóc mi przygotować odpowiedź ze wszystkimi dowodami pokazującymi, że nigdy nie kontaktowałem się z Ewą bezpośrednio, z wyjątkiem koniecznych spraw prawnych. Spędziliśmy cały następny tydzień, organizując wszystko na rozprawę o zakaz zbliżania się, przeglądając miesiące billingów telefonicznych i uzyskując pisemne oświadczenia od świadków. Anna ciągle mnie uspokajała, że każdy sędzia przejrzy próbę uciszenia mnie przez Ewę, ale wciąż czułem się niedobrze na myśl o ponownym spotkaniu z nią w sądzie. Rozprawę wyznaczono na piątek rano, a ja ledwo spałem poprzedniej nocy, przeglądając wszystkie dowody jeszcze raz. Kiedy dotarliśmy do sądu, prawnik Ewy przez dwadzieścia minut argumentował, jak niszczę jej życie i reputację, ale Anna spokojnie przedstawiła nasze dowody, pokazując, że korzystałem tylko z legalnych kanałów. Sędzia potrzebował mniej niż dziesięciu minut, aby oddalić wniosek Ewy o zakaz zbliżania się i faktycznie zwrócił się do niej, ostrzegając ją przed składaniem fałszywych oskarżeń w celu manipulowania systemem prawnym. Powiedział, że mam pełne prawo dochodzić sprawiedliwości dla mojego brata na drodze prawnej i że próba uciszenia mnie za pomocą niepoważnych działań prawnych może skutkować karami przeciwko niej. Ewa wybiegła z sali sądowej, a ja poczułem, że po raz pierwszy od wielu dni mogę znowu oddychać. Prokurator Kowalski zadzwonił w następny poniedziałek z wiadomością, która sprawiła, że żołądek podszedł mi do gardła. Prokuratura miała zwołać posiedzenie w przyszłym miesiącu, a ja będę musiał zeznawać o wszystkim, co wydarzyło się tamtego dnia w parku. Myśl o ponownym przeżywaniu tych chwil przed obcymi ludźmi przerażała mnie, ale Michał zasługiwał na to, by jego historia została opowiedziana w sądzie. Zacząłem spotykać się z panem Jonaszem dwa razy w tygodniu, aby przygotować się do zeznań. Spędziliśmy nasze sesje, ucząc mnie technik oddechowych, aby zachować spokój na ławie oskarżonych. Pokazał mi, jak trzymać się faktów i pozwolić dowodom mówić za siebie, zamiast dać się ponieść emocjom, co byłoby dla mnie najtrudniejsze. Ćwiczyliśmy w kółko, a on odgrywał rolę adwokata obrony, próbując przekręcać moje słowa, podczas gdy ja uczyłem się skupiać na prawdzie. Tymczasem prokurator Kowalski budował sprawę i zadzwonił, by powiedzieć, że wzywa Piotra na świadka, aby zeznawał o tym, co wydarzyło się w restauracji, gdy Michaś umierał. Piotr próbował wszystkiego, aby uniknąć wezwania. Nawet jego prawnik twierdził, że ledwo znał Ewę i nie miał nic istotnego do dodania. Ale nakaz sądowy był jasny i Piotr nie miał innego wyjścia, jak tylko stawić się na przesłuchanie albo spotkać się z zarzutami o obrazę sądu. Nie pozwolono mi być w pokoju podczas jego przesłuchania, ale Kowalski zadzwonił do mnie później, aby podzielić się tym, co się stało. Piotr potwierdził pod przysięgą, że Ewa wiedziała, iż Michaś ma ciężką reakcję alergiczną i że dzwoniłem wiele razy, błagając o pomoc. Przyznał, że nalegała na zamówienie i zjedzenie deseru, nawet po tym, jak powiedziano jej, że Michaś umiera i że powiedziała, iż zasługuje na jedno popołudnie dla siebie po latach wychowywania nas. Jego zeznania były dokładnie tym, czego potrzebowaliśmy, aby udowodnić, że Ewa rozumiała powagę sytuacji, Ale postanowiła ją zignorować z własnych egoistycznych powodów. Trzy dni później zadzwoniła Judyta, by powiedzieć mi, że Ewa znowu zostawiła Zosię samą w domu, gdy poszła do baru z przyjaciółmi z pracy. Sąsiadka widziała, jak Ewa wychodzi około dwudziestej wieczorem i zadzwoniła do mopsu, gdy Zosia zapukała do ich drzwi o dwudziestej drugiej, prosząc o pomoc w otwarciu puszki z zupą. Judyta natychmiast pojechała na miejsce i znalazła puste butelki po winie w kuchni, a Zosia oglądała telewizję sama w ciemności, ponieważ nie wiedziała, jak wymienić spaloną żarówkę. Ewa wtoczyła się do domu o pierwszej w nocy, pijana i zła, że Judyta tam jest i dokumentuje wszystko zdjęciami i notatkami. Ciągle powtarzała, że zasługuje na zabawę po wszystkim, przez co przeszła i że Zosia jest wystarczająco duża, by zająć się sobą przez kilka godzin. Judyta dodała to naruszenie do rosnącej teczki i powiedziała mi, że to dokładnie to, czego potrzebowali, aby pokazać wzorzec zaniedbania, który wykraczał poza samą śmierć Michała. W następnym tygodniu M O P S złożył oficjalny wniosek do sądu rodzinnego, domagając się, aby Ewa miała tylko nadzorowane wizyty u Zosi na podstawie udokumentowanych naruszeń bezpieczeństwa i toczących się zarzutów karnych. Spędziłem dwa dni, organizując wszystkie moje dowody w schludne teczki z zakładkami na każdy incydent i robiąc kopie każdej wiadomości tekstowej i zdjęcia, jakie miałem. Anna pomogła mi napisać oświadczenie popierające wniosek, w którym szczegółowo opisałem wszystkie sytuacje, w których Ewa przedkładała własne potrzeby nad bezpieczeństwo dzieci przez lata. Sąd wyznaczył rozprawę na ten sam tydzień, co postępowanie dowodowe, co oznaczało, że wszystko działo się naraz. Kowalski zadzwonił, aby przygotować mnie do moich zeznań, ostrzegając, że będzie to intensywne, ponieważ będę musiał przejść przez każdą minutę tamtego dnia w parku. Ćwiczyłem moją oś czasu w kółko, zapamiętując dokładną sekwencję wydarzeń i upewniając się, że będę mógł zachować spokój, opisując ostatnie chwile Michała. Rano przed zeznaniami zwymiotowałem dwa razy z nerwów, ale zmusiłem się do zjedzenia tosta i pojechania do sądu. Siedziałem na krześle dla świadków przez trzy godziny, przechodząc przez każdy szczegół, podczas gdy prokurator pokazywał moje zdjęcia i es em esy na dużym ekranie. Adwokat Ewy próbował sprawić wrażenie, że przesadzam lub źle pamiętam fakty, ale trzymałem się faktów i pozwoliłem dowodom mówić za siebie. Kiedy pokazali zdjęcie, które zrobiłem Michałowi na noszach, kilku ławników westchnęło, a jedna kobieta zaczęła płakać. Prokurator poprosił mnie o odczytanie na głos es em esów Ewy, w których pisała, że przyjedzie po deserze, mimo że wiedziała, iż Michaś umiera. Głos mi się trząsł, ale przeczytałem je wszystkie, podczas gdy członkowie ławy przysięgłych robili notatki i kręcili głowami. Następnego dnia ratowniczka, która zajmowała się Michałem, zeznawała o jego stanie, gdy przybyła do parku. Wyjaśniła w terminach medycznych, jak jego drogi oddechowe się zamknęły, a jego organy przestawały działać z braku tlenu. Potwierdziła, że gdyby dostał adrenalinę w ciągu pierwszych dziesięciu minut od reakcji, przeżyłby bez trwałych uszkodzeń. Prokurator zapytał ją bezpośrednio, czy przybycie Ewy siedemdziesiąt minut później było tym, co spowodowało śmierć Michała, a ona bez wahania odpowiedziała tak. Zeznała również, że słyszała, jak Ewa mówi przez mój telefon, że wyjdzie po deserze, co dokładnie pasowało do tego, co im powiedziałem. Dwa dni później zadzwonił prokurator Kowalski z wiadomością, że ława przysięgłych wydała akt oskarżenia o narażenie dziecka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia ze skutkiem śmiertelnym. Ewie groziło do dziesięciu lat więzienia, chociaż Kowalski ostrzegł mnie, że osoby skazywane po raz pierwszy rzadko otrzymują maksymalny wyrok. Powiedział, że fakt, iż była głównym opiekunem Michała, w rzeczywistości wzmocnił zarzuty, ponieważ miała prawny obowiązek go chronić. Tego samego popołudnia mieliśmy rozprawę w sądzie rodzinnym w sprawie opieki nad Zosią. Ewa pojawiła się wyglądając idealnie, z ułożonymi włosami i w konserwatywnej sukience. Sędzia przejrzał wszystkie raporty M O P S i akt oskarżenia przed podjęciem decyzji o wizytach. Prawnik Ewy argumentował, że była oddaną siostrą, która poświęciła swoją młodość, by wychować rodzeństwo, ale sędzia mu przerwał, I powiedział, że dowody wskazują na wzorzec stawiania siebie na pierwszym miejscu. Zarządził, że Ewa może widywać Zosię tylko podczas nadzorowanych wizyt dwa razy w tygodniu w ośrodku M O P S z pracownikiem socjalnym obecnym. Ewa zerwała się i krzyknęła, że nastawiłem wszystkich przeciwko niej i że kradnę jej rodzinę. Sędzia uderzył młotkiem i powiedział jej, że sama sobie to zrobiła, wybierając randkę zamiast życia swojego brata. Powiedział, że nadzorowane wizyty będą kontynuowane na czas nieokreślony, a wszelkie naruszenia spowodują utratę wszelkich praw do wizyt. Tydzień później zadzwonił prokurator Kowalski, mówiąc, że adwokat Ewy chce omówić ugodę. Trzy lata w zawieszeniu i pięćset godzin prac społecznych. Byłem tak wściekły, że rzuciłem telefonem przez pokój. Jak mogła doprowadzić do śmierci Michała i nie spędzić ani jednego dnia w więzieniu? Kowalski wyjaśnił, że procesy sądowe są ryzykowne i kosztowne, a prokuratura rozważa ugodę, aby zagwarantować skazanie. Zadzwoniłem do pana Jonasza, szlochając, jak niesprawiedliwe jest to, że Ewa może wyjść na wolność po tym, co zrobiła Michałowi. Przyszedł do mnie tego wieczoru i rozmawialiśmy godzinami o tym, co naprawdę oznacza sprawiedliwość w tej sytuacji. Pomógł mi zrozumieć, że wyrok w zawieszeniu to nie wolność, ponieważ Ewa będzie miała lata nadzoru kuratora i obowiązkowe zajęcia dla rodziców. Będzie miała w aktach wpis o przestępstwie, który będzie ją prześladował do końca życia, wpływając na każdą aplikację o pracę i wynajem mieszkania. Zwrócił również uwagę, że celem była ochrona Zosi i upewnienie się, że Ewa nie skrzywdzi innego dziecka, co ugoda by zapewniła. Trzy tygodnie później zebraliśmy się wszyscy w sądzie, aby Ewa formalnie przyjęła warunki ugody. Musiała stanąć przed sędzią i przyznać, że świadomie opóźniła przyniesienie adrenaliny Michałowi, mimo że powiedziano jej, że umiera. Jej głos był płaski i zły, gdy czytała oświadczenie przygotowane przez jej adwokata, ani razu na mnie nie patrząc, ani nie okazując żadnej skruchy. Ciągle dodawała komentarze o tym, jak nas wychowała i zasługiwała na życie, dopóki sędzia nie ostrzegł jej, by trzymała się przygotowanego oświadczenia albo odrzucił ugodę. Sędzia wpatrywał się w Ewę przez długą chwilę, zanim przemówił zimnym głosem, który uciszył wszystkich na sali. Powiedział, że przejrzał wszystkie dowody i chociaż ugoda pozwoliła uniknąć procesu, chciał jasno wyrazić powagę tego, co zrobiła. Skazał ją na pięć lat pozbawienia wolności w zawieszeniu na okres próby z surowymi warunkami, w tym pięćset godzin prac społecznych, specjalnie w organizacji zajmującej się świadomością alergii, gdzie codziennie musiałaby stawiać czoła konsekwencjom swoich wyborów. Dostała również obowiązkową terapię dwa razy w tygodniu i nigdy więcej nie mogła mieć opieki bez nadzoru nad żadnym małoletnim dzieckiem, nie tylko Zosią, ale jakimkolwiek dzieckiem, kiedykolwiek. Sędzia nakazał jej zapłacić trzydzieści tysięcy złotych na założenie Funduszu Pamięci imienia Michała w ciągu sześćdziesięciu dni pod groźbą natychmiastowego więzienia. Twarz Ewy zbladła, gdy usłyszała kwotę, ale jej adwokat złapał ją za ramię, zanim zdążyła coś powiedzieć. Dwa tygodnie później założyłem Fundusz Pamięci Michała w naszym lokalnym banku z misją zapewnienia darmowych autowstrzykiwaczy z adrenaliną dla rodzin, których na to nie stać. Menedżer banku pomógł mi z całą dokumentacją i powiedział, że jej własny syn ma alergię, więc rozumie, jak drogie jest to lekarstwo. Katarzyna była pierwszą osobą, która wpłaciła darowiznę, przynosząc czek na tysiąc złotych i mówiąc, że śmierć Michała nie może pójść na marne. Przytuliła mnie w holu banku i oboje płakaliśmy, podczas gdy inni klienci udawali, że nie zauważają. W ciągu miesiąca zebraliśmy wystarczająco dużo, aby zapewnić dwadzieścia rodzin darmowymi lekami, a lokalne wiadomości zrobiły o tym materiał, nie wymieniając imienia Ewy. Prokurator Kowalski zadzwonił, aby poinformować mnie, że M O P S zamyka swoje aktywne dochodzenie, ponieważ sprawa karna została rozwiązana, ale Ewa pozostanie pod nadzorem przez cały pięcioletni okres próby. Judyta wpadła do mojego mieszkania, aby załatwić ostatnie formalności i potwierdziła, że Zosia została, a nie ze mną jako jej główny opiekun, podczas gdy ja będę pracował nad uzyskaniem opieki prawnej przez sąd rodzinny. Powiedziała, że nadzorowane wizyty w ośrodku M O P S będą kontynuowane dwa razy w tygodniu, a Ewa jeszcze żadnej nie opuściła, ale zawsze spędzała czas, narzekając, jak wszystko jest niesprawiedliwe. Tego wieczoru przejrzałem wszystkie moje teczki z dowodami, zrzuty ekranu, nagrania i oświadczenia świadków, które pochłaniały moje życie przez miesiące. Zniszczyłem większość z nich i usunąłem scenariusze zemsty, które pisałem w najciemniejszych chwilach, Kiedy wyobrażałem sobie znacznie gorsze rzeczy dziejące się Ewie. Ustalenie granic oznaczało brak kontaktu z nią, z wyjątkiem koordynowania wizyt Zosi przez aplikację MOPS, której kazali nam używać. Zmieniłem numer telefonu i zablokowałem ją na wszystkim innym, ponieważ nie było już nic do powiedzenia między nami. Trzy miesiące po wyroku Rada Miasta zatwierdziła małą tablicę pamiątkową w parku, w którym Michaś miał reakcję. Wydział Parków zainstalował ją w pobliżu placu zabaw z prostym tekstem o świadomości alergii i dbaniu o bezpieczeństwo dzieci, sfinansowaną z darowizn na rzecz Funduszu Pamięci Michała. Nie wymieniono jego imienia, ale wiedziałem, dlaczego tam jest za każdym razem, gdy przechodziłem obok podczas spacerów z Zosią. Tablica była z brązu i łapała popołudniowe słońce w sposób, który przypominał mi włosy Michała, gdy bawił się na huśtawkach. Prawnik Ewy wysłał e-mail sześć miesięcy po rozpoczęciu jej okresu próby z czymś, co nazwał listem z przeprosinami od jego klientki. Napisała, że jest jej przykro, że Michaś zmarł, ale spędziła trzy akapity, wyjaśniając, jak zrujnowałem jej życie, angażując władzę, kiedy to mogła pozostać sprawą rodzinną. Powiedziała, że prace społeczne są upokarzające, a inni wolontariusze traktują ją jak dzieciobójczynię, mimo że wychowała nas, gdy nikt inny tego nie robił. Obwiniała mnie o odejście Piotra, utratę pracy i mieszkania i o to, że musiała wrócić do naszej mamy, która nagle zainteresowała się byciem rodzicem, teraz gdy cała ciężka praca została wykonana. Przeczytałem to raz, a potem usunąłem bez odpowiedzi, ponieważ nie było nic do powiedzenia, co by cokolwiek zmieniło. Życie powoli wracało do rutyny. Zosia mieszkała w moim drugim pokoju i chodziła na terapię w każdy czwartek, podczas gdy ja chodziłem we wtorki. Codziennie jedliśmy razem obiad przy kuchennym stole, odrabialiśmy lekcje i oglądaliśmy filmy w weekendy, jak normalna rodzina. Nadzorowane wizyty odbywały się bez dramatów, ponieważ Ewa wiedziała, że jedno naruszenie zakończy je na zawsze. Zosia wracała z nich cicha i szła prosto do swojego pokoju, ale jej terapeuta powiedział, że to normalne i zdrowe przetwarzanie. Żal nie zniknął, ale przestał być jedyną rzeczą, o której mogłem myśleć w każdej sekundzie każdego dnia. Czasami rano budziłem się i robiłem śniadanie, zanim przypomniałem sobie, że Michała nie ma. Wtedy stałem przy kuchence, płacząc nad jajkami. Dziesięć miesięcy po śmierci Michała stałem przy jego grobie ze świeżymi kwiatami i zdałem sobie sprawę z czegoś ważnego. Sprawiedliwość, którą otrzymaliśmy, nie była idealna, ponieważ Ewa dostała tylko wyrok w zawieszeniu, a Michaś wciąż nie żył i nigdy nie dorośnie, nie pójdzie do liceum ani nie będzie miał swojej pierwszej miłości. Ale to wystarczyło, ponieważ Ewa nie mogła skrzywdzić innego dziecka. A Zosia była bezpieczna i rozwijała się w piątej klasie, z przyjaciółmi i dobrymi ocenami. Fundusz Pamięci Michała pomógł czterdziestu trzem rodzinom zdobyć adrenalinę, a jedna mama przysłała zdjęcie z przyjęcia urodzinowego swojej córki z notatką, że jej dzi Tom. Eko żyje dzięki temu, co zrobiliśmy. Pamięć o Michale żyła dzięki dzieciom, które mogły nadal oddychać, bawić się i dorastać, ponieważ ich rodziny stać było na lekarstwo, które mogło je uratować.